Sylwia Jarmołkiewicz, witam serdecznie i zapraszam na wakacyjne wydanie programu z cyklu Skaner Grudziądza. A dzisiaj zgodnie z naszą zapowiedzią ze studia przenosimy się w plener, no bo i pogoda temu sprzyja, chociaż dzisiaj nie do końca wakacyjna. Zwykle jeśli jest słoneczny dzień, to tutaj trudno znaleźlibyśmy miejsce. Ze mną jest już pani Izabela Piwowarska, dyrektor Moriwu w Grudziądzu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No jak nie trudno się domyśleć, będziemy mówić o rekreacji i wypoczynku, przede wszystkim nad Jeziorem Rudnickim, bo to jest takie miejsce najchętniej latem odwiedzane przez mieszkańców Grudziądza i turystów. Zgodzi się pani ze mną?
Tak jest.
No i właśnie, czerwiec był bardzo obfitym miesiącem, ale mamy już lipiec, ale wróćmy na chwilę do czerwca.
Więc czerwiec był takim miesiącem, kiedy nasze kąpieliska ruszały, natomiast wiele się działo wokół kąpielisk, czyli na tych tutaj naszych terenach rekreacyjnych. Mamy za sobą już mistrzostwa Grudziądza w Nordic Walking. Ponad 250 uczestników startowało w tych zawodach w ramach Pucharu Pomorza. Mamy za sobą pierwszą taką nową inicjatywę, pierwszy bieg trzech plaż. W zeszłym tygodniu gościliśmy tutaj ponad 150 biegaczy z całej Polski, w tym 80 osób z Grudziądza, które ścigały się w morderczym upale tutaj na trasie wokół Jeziora Rudnickiego. Trwa już turniej siatkówki plażowej, trwa szkółka pływania, więc dzieje się już wiele i te imprezy będą także kontynuowane w sezonie wakacyjnym.
Bardzo ważne jest w waszej działalności, myślę, to, żeby właśnie pogoda sprzyjała, bo nie notuje się wtedy strat, to też chodzi, prawda?
Tak, no jest to taka specyfika naszej pracy, że jest ona w dużej mierze zależna od pogody. Możemy być jak najlepiej przygotowani, mieć jak najlepsze pomysły, wydać pieniądze na przygotowanie się do przyjęcia gości. Natomiast jeżeli nie będzie pogody, no to nie ma to większego sensu, ponieważ no właśnie słońce, brak deszczu, ciepło, to są właśnie te warunki, kiedy dla nas jest najfajniej, mimo że jest gorąco, to my czekamy na te upalne dni, ponieważ wtedy, tak jak tutaj Pani wspomniała, tak, zapełnia się ten obiekt ludźmi, on żyje i wtedy jest sens w ogóle naszej pracy, widać.
Jest frekwencja. Ale kiedy pogody nie ma, można też skorzystać z krytych pływalni, bo to też jest atrakcja, bo nie tylko nad jeziorem, ale także na innych akwenach, takich jak basen.
Tak, my co prawda nie mamy w naszej instytucji basenów krytych, natomiast mamy basen odkryty. No i też obserwujemy to, że nawet jeśli nie ma takiej typowo pogody do plażowania, to ludzie i tak przychodzą sobie popływać i dla nich także przygotowujemy imprezę już na najbliższą sobotę. Jeśli będzie okazja o tym powiedzieć, to chętnie zaproszę wszystkich na tę imprezę.
Mam pytanie jeszcze na temat infrastruktury, bo każdego roku oczywiście zima robi też swoje i trzeba do każdego sezonu specjalnie się przygotować. Czy tak było też i w tym roku?
No w tym roku było to wyjątkowe przygotowanie do sezonu, jeżeli chodzi tutaj o obiekt w Rudniku, dlatego że otrzymaliśmy ponad 240 tysięcy z budżetu miasta od pana prezydenta, od Rady Miejskiej, 240 tysięcy na remonty. Były to pieniądze nam już bardzo potrzebne, ponieważ nasz obiekt od wielu lat woła po prostu o inwestycje. Nigdy tych pieniędzy nie było tyle, ile byśmy potrzebowali. Natomiast ten zastrzyk finansowy, który otrzymaliśmy w tym roku, pozwolił nam na wykonanie kilku poważnych inwestycji. Mam tutaj na myśli remont sanitariatu na polu namiotowym, wybudowanie zlewni dla WC chemicznych, które mają kampery, które u nas które do nas przyjeżdżają. No a taka największa rzecz to jest modernizacja 8 tych naszych największych domków kempingowych, gdzie udało nam się zdemontować azbest, który mieliśmy jeszcze na dachach i pokryć je blachodachówką, zrobić całkowity, kapitalny remont wewnątrz domków i wymienić całe wyposażenie, na co już zwracał nam uwagę od 2 lat sanepid, że to wyposażenie musi być wymienione. W tej chwili te domki są no, nieporównywalnie lepszym stanie niż były, wszystko jest w nich nowe, także zapraszam wszystkich do nocowania tutaj właśnie u nas nad jeziorem w Rudniku.
Zachęca Pani do tego, aby nocować w Rudniku, żeby skorzystać z tych wyremontowanych domków, to bardzo ważne. Ale chciałabym też powiedzieć trochę o sprzęcie wodnym, bo to też jest atrakcja. Ci, którzy tutaj przyjeżdżają, nie tylko lubią plażować, chcą troszeczkę okolice zobaczyć, no i z łódki czy z kajaku widać to doskonale.
Tak, jest to też doskonały sposób właśnie na wypoczynek taki aktywny tutaj nad jeziorem. Wypożyczalnia sprzętu u nas funkcjonuje już od początku maja. W ofercie można wypożyczyć łodzie 3- i 4-osobowe wiosłowe, można popływać kajakiem oraz rowerem wodnym.
My jesteśmy na pomoście, stoimy tutaj na tym pomoście. Czy on też przeszedł jakiś remont, czy po prostu tak jak był, tak jest? W takim
No, w tym roku tylko zostały wymienione deski, które były tutaj konieczne do wymiany, ponieważ no cały jakby ciężar tej modernizacji przenieśliśmy tam na kemping, na domki. No ale to nie jest koniec remontu Rudnika, ponieważ już w tym roku planujemy rozpoczęcie realizacji inwestycji, na którą otrzymaliśmy dofinansowanie z Unii Europejskiej.
Jaka to inwestycja, jakie to zadanie, czego to będzie dotyczyło?
Zadanie dotyczy modernizacji ośrodka wypoczynkowego w Rudniku. Jego wartość to jest 4,5 miliona złotych, natomiast dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego otrzymaliśmy w wysokości około 1 800 000. Także jest to duża inwestycja. Będzie ona realizowana do roku 2014 i składa się z kilku etapów. Pierwszy etap to będzie budowa 23 domków kempingowych w pełnym standardzie, czyli z aneksami kuchennymi i węzłem sanitarnym oraz takiej świetlicy, która będzie też pełniła funkcję sali takiej konferencyjnej. Następnie będzie to budowa od nowa, jakby zburzenie i wybudowanie od nowa części budynków tutaj na plaży, gdzie zostaną <clears throat> one, będą tam przeniesione funkcje takie nasze administracyjno-biurowe, magazynowe, sanitarne.
A także zagospodarowanie terenu, czyli wielki plac zabaw, miejsca do grillowania, oczywiście nowa zieleń, ciągi pieszo-jezdniowe.
Czyli zakres jest bardzo duży.
Także zakres jest bardzo szeroki. Myślę, że jeżeli wszystko się nam powiedzie, to w 2014 no, ośrodek zyska jakby zupełnie nowy wygląd, tak, można tak powiedzieć.
Będzie zrewitalizowany.
Mamy taką ambicję, żeby Grudziądz był takim letnim centrum miasta. No, jak tu już Pani wspominała, na pewno mamy szansę, żeby to nam się udało, ponieważ Grudziądzanie tutaj przychodzą. Czyli jeżeli nawet jeszcze nie ma remontu i jest tak jak jest tutaj od lat, to Grudziądzanie i tak wybierają to miejsce na taki swój wypoczynek, czy na wypoczynek właśnie na kąpiele, na plażowanie, czy na wypoczynek aktywny tutaj na ścieżkach lasu komunalnego. Jeżeli będzie tutaj nowa infrastruktura, to myślę, że no będzie to fajne miejsce, które będzie żyło właśnie w sezonie.
Mam pytanie jeszcze, co jest bardzo ważne i na co też zwracamy szczególną uwagę i będziemy jeszcze zwracać w naszych programach, to bezpieczeństwo, bo o tym trzeba mówić. Tutaj oczywiście nad bezpieczeństwem tych, którzy się kąpią, czuwają ratownicy.
Tak. Mamy 4 kąpieliska, 3 to plaże, 1 to baseny otwarte. Zatrudniamy 21 ratowników. Wszyscy są oczywiście ratownikami WOPR, czyli posiadają stosowne uprawnienia. W tym roku zmieniły się przepisy dotyczące właśnie uprawnień ratowników. Wszyscy muszą posiadać kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, tak zwany KPP. Bardzo zwracamy na to uwagę, żeby wszyscy pracownicy byli wyszkoleni w odpowiedni sposób. Oni tutaj czuwają nad bezpieczeństwem. Dodatkowo <clears throat> jeszcze tutaj na tej plaży od kilku lat funkcjonuje letni posterunek Policji i Straży Miejskiej. Mamy tutaj codziennie patrole policyjne i strażników miejskich, to także wpływa na bezpieczeństwo. To patrol wodny posiada motorówkę, więc jeżeli coś się dzieje na wodzie, to także jest szybka reakcja z ich strony. Naprawdę kładziemy nacisk na to, żeby ludzie tutaj czuli się bezpiecznie. Co roku przed sezonem na wszystkich naszych kąpieliskach pojawiają się płetwonurkowie, którzy oczyszczają dno ze śmieci, z jakichś potencjalnie niebezpiecznych rzeczy, także no, mamy taką nadzieję, że jest tutaj w miarę naszych możliwości bezpieczeństwo naszych gości zapewnione.
Zachęcamy do tego, aby odwiedzać Rudnik, żeby tutaj przychodzić nie tylko w ciepłe, przepiękne, słoneczne dni, ale wtedy, kiedy jest nieco chłodniej, bo pospacerować tutaj naprawdę można i odetchnąć od zgiełku miasta. Dziękuję Pani za te zaproszenie, zachęcanie. Myślę, że warto śledzić lokalne media. Tam na pewno wszystkie informacje na temat imprez, które się w tym miejscu, ale także w mieście będą działy. Wakacje są po to, żeby wypoczywać. Nie wszyscy mają szansę wyjechać poza miasto. A jeśli w mieście, można powiedzieć w mieście, jest taki akwen jak Jezioro Rudnickie, cóż więcej mówić. Za chwilę jeszcze odwiedzimy młodzież, która spędza czas równie aktywnie, równie ciekawie. A zatem chwila przerwy i wracamy z naszym programem. A pani Izabeli Piwowarskiej już dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I zgodnie z obietnicą wracamy do drugiej części naszego programu. Jesteśmy w ognisku pracy pozaszkolnej. To jest takie miejsce, w którym dzieci mogą, właściwie każde dziecko może znaleźć coś dla siebie. A ze mną jest już zastępca dyrektora tej placówki, pani Anna Osicka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wakacje to jest taki wspaniały czas, kiedy dzieci zapominają o tym trudzie nauki i chcą ten czas spędzić jak najciekawiej. Dla tych dzieci, które zostają w mieście, przygotowaliście szereg zajęć w różnych pracowniach.
Tak, tegoroczne wakacje pod takim hasłem rozpoczynamy. Letnia przygoda właśnie w OPP. I dzieci mogą się zrealizować w bardzo różnych pracowniach. Ta przygoda może być na przykład w kole fantastyki u pana Karola Gardiana albo w kole modelarskim u pana Wiesława Polińskiego. Tak jak tu widać, w kole plastycznym jest dwóch nauczycieli, pani Teresa Skrocka i właśnie ja, Anna Osicka. Jest też koło rekreacji ruchowej, tam już starsza młodzież uczęszcza, można poćwiczyć na siłowni u pana Sebastiana Osyki. Zapraszamy serdecznie. Ciekawe zajęcia są też w kółku szaradziarskim u pana Mariana Chylewskiego, gdzie można pomyśleć logicznie, rozwiązać jakieś rebusy, zagadki i krzyżówki. Są dwa koła taneczne, w nich oczywiście rozwijamy się ruchowo, są taniec jazzowy, współczesny. Tutaj głównie pani Barbara Polak i pani Beata Kulwicka oraz pracownie teatralne, dwie również. Jeden teatr to teatr lalkowy u pani Renaty Boguskiej oraz teatr Żywy Plan, gdzie już można się zrealizować jako aktor u pana Wojciecha Appel. Także zapraszamy bardzo serdecznie do naszego ogniska, a więcej informacji na naszej stronie internetowej www.oppgrudziadz.hg.pl.
Wspaniale, że te dzieciaki tutaj mogą ten czas spędzać bezpiecznie, pod opieką instruktorów. Czy tu są jakieś ograniczone miejsca, czy trwają jakieś zapisy, czy każde dziecko może tu przyjść?
Właśnie nasze zajęcia charakteryzują się tym, że każdy może przyjść i mamy dość otwarte. Nawet jak nie mamy tylu stolików i krzeseł, to malujemy nawet na ziemi, na krzesłach i można po prostu też iść do innej pracowni i się zrealizować. Zobaczyć, jak jest na plastycznych, na modelarni i wszędzie znajdziemy coś ciekawego do robienia, do pracy po prostu, żeby spędzić razem wspólny czas.
Czy to będą tylko takie stacjonarne zajęcia, czy będziecie też wychodzić gdzieś?
Też wychodzimy. Ja na przykład wczoraj byłam z dziećmi w muzeum na zajęciach czerpania papieru, także też są takie właśnie i wychodzimy w plener, na przykład na malarski, też będziemy szli nad Wisłę malować. W innych pracowniach również są wyjazdy na basen, na saunę, także wychodzimy na zewnątrz również.
Ja mam jeszcze pytanie, bo te dzieci tworzą różne swoje prace. Czy później one na koniec wakacji są jakoś podsumowywane? Czy są jakieś wystawy poplenerowe, czy coś takiego się dzieje?
Tak, zgadza się. U nas zawsze robimy wystawę powakacyjną, u nas w pracowni oraz są zdjęcia publikowane na naszej stronie internetowej, jak minęły nam wakacje. Też wrzucamy krótkie filmiki na YouTube, także no, pokazujemy, co robiliśmy przez całe wakacje.
Czy jest też kontakt z rodzicem, bo wy też musicie być świadomi tego, że czy dzieci, czy rodzice wiedzą, że dzieci tu przebywają.
Tak, oczywiście rodzice zawsze przychodzą, pytają się dużo wcześniej, nawet dzwonią do nas, rozdajemy ulotki.
I przyprowadzają swoje pociechy i z nimi właśnie uzgadniamy, o której je odbierają i tak dalej. Także wszystko jest pod kontrolą i mamy z nimi świetny kontakt.
Czy one mogą też tu liczyć na jakiś posiłek, na jakąś przekąskę?
No to muszą w własnym zakresie, niestety, także oczywiście można tu zjeść i wypić, ale niestety swoje rzeczy. Herbatkę ewentualnie możemy zrobić, o, <laughs> tym dysponujemy.
My dzisiaj zachęcaliśmy do tego, aby odwiedzać miejsca, które są latem najbardziej pożądane w Grudziądzu, zarówno nad jeziorem i tam aktywny wypoczynek, ale także beztroskie leniuchowanie i tutaj dla dzieciaków jak najwięcej atrakcji w różnych pracowniach zajęciowych. Dziękuję bardzo Państwu za dzisiaj. W kolejnym programie powiemy, jakie atrakcje przygotowała Biblioteka Miejska, Muzeum i oczywiście Centrum Kultury Teatr w Grudziądzu. Kłaniam się nisko, pozdrawiam i do zobaczenia. Dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.